Pierwsze co, to od razu pompujemy oponkę. Jesteśmy u wulkanizatora i działamy. Nie jest źle. Jarek mówi, że chyba odpali tego sprzęta, także luks. I powiedz, że Konradowi pożyczysz.
No dobra, oddaję pożyczam blastera. <laughs> Wszystko działa. O, co jest? Ojej, dobra, trzymaj, majster.
No to weź kamerkę, coś tam powiedz. To vlog jest, pamiętaj.
No kurwa, masz 200 kilo.
Co, 200 kilo? To kurwa markowy kład to.
No dawaj, połóż
Kurwa, na siłę, no wierzą mi coś w kręgosłupie, pierdolę.
No to podnieś.
Kurwa, chodzą na te siłownie, a nie mają siły przyczepki podczepić.
No sam <laughs> podniósłbyś sam?
<laughs> Podniósłbym może, ale ja nie ćwiczę ostatnio, to jeszcze mi coś pierdzielnie w kręgosłupie.
Wiesz. A chuja, jak on ma? To z 200... Nie no, ile kład waży?
No nie wiem, ile taki kład waży.
To waży z 50 kilo ten. Dobra, lecimy.
Ojej. Dobra, majster, zostaw baterię, bo musimy jeszcze odpalić przed oddaniem, żeby nie było, że wszystko działa.
Dobra, majster.
Fifterek.
No dobra, sąsiad. Ile lat stał? 7, Chorzów mówi, tak?
7, no.
7 lat nieodpalany kład. Dawaj.
To trzeba tu coś jeszcze
To jest prawdziwy
No już kopać niby
przekręcić, czy nie?
cold start.
i zobaczymy, jak nie...
A gdzie? Tu?
No to co tam kopiesz w to dźwignię?
A nie, tu.
Cold start. Po 7 latach.
W sumie to ten blaster nie jest taki malutki.
Przyczepkę nie...
Jak odpalimy, to trochę może ga.
No ty, zagada. Gazu może trochę.
No, tu jakaś... O kurwa!
Testujemy tego kładzisza i w ogóle, to możecie znaleźć się na odcinku na kanale Zryty Moto. Właśnie daję zbliżenie na czat, może siebie wychwycicie. Piszcie co chcecie.
Pozdro, albo serduszka najlepiej.
Piszcie co chcecie, live'ik trwa.
Jedziemy do...
Patrz, co się dzieje.
Spam.
Ringway 200.
<laughs> O kurde, ciekawe czy to wychwycą. <laughs>
No, powiem wam, że jest naprawdę niezły spam. Wymiatacie.
No dobra.
Co, Jaruś, bierzemy się zaraz? Ale masz łapę.
Co ty myślisz, majster? Się ćwiczy.
Ja dzisiaj...
Chyba dzisiaj nie byłeś na siłowni.
No dzisiaj nie, ale...
Masz metrówkę, Jaro?
Wczoraj też nie. Co mam?
Żeby sobie zmierzyć teraz.
Ale zasuwa ten czat. No dobra, ej, widzowie, musicie nam pomóc.
Może i mam, ale to nie,
Dobra, cięcie.
No, a my próbujemy odpalić.
50 i koła supermoto, to ci taniej wyjdzie.
No właśnie, coś takiego.
No, ale nie ma nic na...
Jaro, jak ten gaźnik? W tragicznym stanie.
A, jeszcze wiesz co, nie...
Co by nie mówić, to w stanie tragicznym jest, tak?
Jeszcze nie pomyślałem, bo no...
Majster, opowiadaj, co za kładzisz. No to dobra, ej, słuchajcie teraz historii
Czekaj, jeszcze tu odkręcę.
Tu live trwa.
kładzisza. Wstawiłem na Instagrama, że jestem połamany. Jeden z widzów mi zarzucił temat, żeby kupić kładzisza.
Na ten czas. No i w automacie najlepiej, no nie? No i wstawiłem na Instagrama, że szukam quadzisza.
Ja myślę, że odpali.
Kolega, z którym byłem na Uzdowie, napisał, że ma takiego quadzisza, który stoi 7 lat u niego w garażu.
Tak słaby sprzęt nie może nie odpalić.
Próbował go 3 lata temu odpalić, ale się nie udało i on cały czas stoi w garażu czy tam w stodole.
Ostrość złap.
Albo woda, albo nieznane substancje typu, nie wiem, coś innego, tłuszcz jakiś czy coś.
Tak wyglądał ten quadzisz.
Czyli jest bardzo źle.
No czyli w sumie wiesz, on by odpalał, przerywał, ale albo jeszcze co innego.
No i w sumie go wyciągnęliśmy za dobrą cenę, myślę, że go kupiliśmy. O cenie się dowiecie na odcinku, bo będziemy teraz napierdzielać odcinki także, panie.
<laughs> Ty, to nie jest woda, co?
Zobaczcie, ja powinienem być w Warszawie w pracy.
Powiem ci, że nie wiem, szczerze mówiąc.
Co dzisiaj jest poniedziałek, kiedy jakiegoś gruza kupujecie do opalania?
Tego. <laughs> Co to jest?
No mamy BMW stoi na podwórku zgasło.
Co to jest za badziew, kurwa?
Nie ma komu nim jeździć.
Dobrze, chociaż miedziuchy duże.
<laughs> Może na złomie się zwróci.
Co ty gadasz, że ten Renegade 1000 tak zapierdziela?
No Jaruś.
No co, no trzeba wkładać to z powrotem.
To za rok już na Dolnoto, bo nareszcie na piasek kopał, że jechać się nie dało.
Patrzę jeszcze ten, czy coś tu nie ma niepokoju z
Panie, u siebie rób jak u siebie.
Kurwa, Olek Enduro nawet u mnie nie jest wspierający, a u Jarka jest top donator.
Dobra, wydzwoniliśmy prawdziwego majstra, ratownika.
Ja to kurwa zawsze sobie reklamę zrobię.
O!
<laughs>
No.
O, majster, to jutro coś czuję, że będzie Husqvarna złożona, kurwa.
No i dobra.
Będzie, bo dzisiaj mi przyszedł dopiero klucz do
Dynamometryczny.
dynamometrycznej, wyrwałem od pisara na siłę.
Z tego, z pisara ten garaż.
Nie, taki do ściskania pierścieni. No bo tego się nie da zamontować bez... Mogłem próbować.
I musiałeś klucz specjalnie zamawiać pod Husqvarnę?
Ej, jakie są szanse? Kto obstawia, że...
Tak się robi. Trzeba było w sprzęt zainwestować, kurwa.
Grzesiu, odpali to czy nie?
Co? Oczywiście, że odpali.
Patryk?
To 7 lat stało w garażu, wiesz?
Patryk odpali?
7 lat w garażu stało.
Jeszcze będziesz dzisiaj po Kańkowie ganiał.
Nie, bo nie ma łańcucha.
Patryk odpali?
A, no miałem zobaczyć. To ja na pewno będę miał taki.
Patryk odpali?
Na sznurek. No odpali.
Daniel?
No jak ma nie odpalić?
Ja myślę, że odpali i zgaśnie, po czym wymienimy olej i już będzie ładnie chodziło.
Jaro? Ja też stawiam, że odpali. <clears throat> Ja też stawiam, że odpali.
Pasem tak
O,
Ja bardzo chciałem filmik
złapać.
Patrykowi elegancki akumulator.
wam film wstawiać, taki vlogowy, długi, fajny, ciekawy.
On w ogóle kręci tak na bez niczego?
Tylko Maćka ciśnijcie, żeby to
Wiesz co, no, u Korzewa
Kręcił, kręcił.
montował, bo problem jest z tym, że Maciek może nie będzie miał czasu albo coś, wiesz.
kręci. Jak to jest? Plusy.
Yamaha Super 603 TB.
A, bo tutaj jest tylko takie coś.
Jaki był twój pierwszy motor? Yamaha Neos Meister.
Mhm.
Maca weź podleć po mnie, pisał na
Dobra. Masa, pamiętasz jak to się przekręcało do odpalania? A ten, a tam
Czekaj.
On powiedział na środek, żeby były te.
ssanie jakieś ma to?
Na środek jest.
A ssanie to jakieś ma?
Nie wiem.
Ale to jest to z rozrusznika kręcił.
Nie rusz!
Rozrusznika.
Z
No to ma...
A gdzie tu
rozrusznika, Maciek.
No właśnie nie wiem jak to było.
rozrusznik, kurwa, jest?
A coś trzeba nacisnąć?
Nie, on kopał chyba to, czy nie?
Nie, no przecież kręcił z rozrusznika.
Nie, no kręcił.
A.
Przekręcony jest kluczyk?
A, kluczyk pewnie.
O, światła działają.
O kurwa.
Zgaś światła, majster.
Nie, on też by.
Tak było.
O, no dobra.
A iskra?
No niby była, wiesz, ale to gaźnik pusty i on 7 lat nie odpalał, to... Może być też te paliwo takie. A ciekawe, czy on jakieś stanie ma.
Dawaj podprostownik.
Ale jest, wiesz, akumulator to na dużo starszy, bo to samochodowy.
Tu taki.
Wiesz, on gaźnik ma pusty ten, to...
Ssanie jest automatyczne.
No, widzisz?
Może tam właśnie te paliwo czysto musi się
Podłączałeś kostkę, czy nie?
No, podłączyłem.
dostać.
Podłączyłeś, tak?
Wiesz, no tam kręcić go.
Może pokopię go trochę, co?
Ty.
Na razie to można go pokręcić.
O?
A iskra jest?
No podobno było, ale zaraz możemy wykręcić, to zobaczymy.
Ty, Grzesiu.
A podlewałeś pod świecę, czy nie?
No.
Bo on powiedział, że on 3 lata temu świecę sprawdzał.
To chodź, zobaczymy, czy iskra jest.
A podlewałeś pod świecę, czy nie?
No nie, słabo.
Dawaj, podlejemy pod świecę, tylko zobaczymy najpierw iskrę.
To było do gaźnika, ty. Masz trochę paliwa?
A czekaj, gdzie on ma tu świecę w ogóle? Z twojej strony?
Nie widzę.
Nie, no z twojej elo.
A, dobra, jest z mojej.
Przecież to diesel.
Tak? A oni benzynę leją? O kurde.
No. <laughs>
Oj.
Zaraz zobaczymy, na spokojnie, tu trzeba, kurwa.
Dawaj ta po mnie. Kurwa, pisar.
Byś przyszedł tu na piechotę tyle co...
Czemu tak nie pisałeś, jak klucze moje miałeś?
No właśnie.
Dawaj ta po mnie.
Pisara, weźmiesz ten akumulator dla grubego, czy nie? Jedź
Tak, Jarek, trochę.
Tu masz dobry akumulator.
po pisara. Nie no, widzowie, pisar nie zasłużył. Dzisiaj przyjechaliśmy do niego, go nie było, on był w Ostrołęce. A my po podwórku jego jeździliśmy.
Wzmocnienie.
A tam chuj iskry nie ma.
Jest tu ten rozruch na tym akumulatorze, czy nie?
Nie, na prostowniku nie ma. Ale w międzyczasie nic nie
Znaczy na
Panie,
ma.
akumulatorze.
chodź te. Ławka enduro napisał. Weź wydrukuj rejestrację.
No dobra. Gdzie że mnie nie pierdolnie, kurwa, przebicie.
Jak pierdzielnie, to raz.
Nie, nie ma iskry.
A nie masz jakiejś świecy?
Wiesz co? No mogę inną wziąć, ale nie ma...
Da jakoś. Nie wiem, czy gwint będzie pasował, ale sprawdzić tylko, czy...
Iskry nie ma, widzowie, lipa.
Kurwa, tak to jest. Miał być tylko gaźnik do regulacji, a tu...
Ale Kozioł powiedział, zgodził się na cenę i mówi bez zwrotu.
No, było te 50 zł mu dołożyć.
<laughs> Jaka cena? No, trzeba było te 5 dych mu dać.
Kurwa, majster.
Siema, 750 osób.
Czekaj, to jaka tu świeca była dobra, muszę powypierdzielać, bo tu te świece to kurwa.
Wyłączek.
Nie. W ogóle nie daje iskry.
A kabel od świecy?
No może jeszcze na sam kabel wezmę to kurwa.
Zobacz, tylko jest prąd, czy cewka daje. Może ma jakieś...
Wiesz co, tu są śruby od tej cewki tak zardzewiałe, że może ona nie ma tam masy czy coś.
Świecy, iskry nie ma, widzowie, jest lipa.
A bezpiecznik? Nie no.
Tak, dobry jest. Jest drugi, ale ten jest od ładowania.
To prędzej może, wiesz co, same odkręcić cewkę i przykręcić, a daj jeszcze na samo to.
No, jak będziesz gotowy, to powiedz.
Dobra.
Czujesz coś?
No.
Nie, to pod napięciem są te drugie.
A mocno wali?
O.
Panie, coś to... Nie wiem. Ale to chyba nie wali, bo to... Nie wiem. Może to człowieka zabić?
To nie sprzęgło, to hamulec.
Nie.
Ale jak nie wciśniesz, to nie będzie
Może. Nie
A,
palenia.
będzie palić.
dobra, dobra.
A pokaż, światła działają dwa, Grzesiu?
Ale dobrze. Oczywiście.
Nie, jedno działa, prawe spalone jest.
Nie, no działa, dwa.
Ja pierdzielę.
A jak słabo świeci teraz.
Jaka tu rdza w środku, jakby normalnie jeszcze woda. No dobra, majster. Dawaj. Nie, w ogóle nie ma iskry.
Teraz jest jeszcze gorzej.
Nie ma iskry.
No to teraz trzeba ustalić, czemu nie ma.
Poczekaj.
A on nie ma tu czegoś na przykład.
No może jakieś zabezpieczenie ma, no weź.
Bo on wiesz co, on coś mówił jeszcze, ale to z tym to pewnie by nie kręcił w ogóle. A...
A, bo to się... Poczekaj. No, spróbuj teraz.
No bo on mówił, że tam naj... No, no nie wiem, no.
Żeby na środek było, tak?
No. O! Nie
Było na środek.
Jest!
powiedział!
Ale wiesz, że w połowie kabla walnęło normalnie, jest takie...
Tak jak ten wyłącznik zobaczony jest taki, że wraca.
Tak, on ma odpowiedzi.
Trzeba go wyłączyć.
Ale powiedział, że na środku musi być.
Ale on jest zawsze na środku, jak
No jestem... Powiem tak.
Tylko, że trzeba, wiesz, kliknąć jeszcze.
włączysz, to jak w motorze wraca, nie? Trzeba kliknąć.
Jest iskra, ale kabel ma takie jebane przebicie, że iskra się pojawiła w pół.
Dobra, to palem teraz go.
Kurwa, majster.
Kręć to świecę, kręć to fajkę.
Dobra, nie już, kurwa, ale jaja.
Teraz chyba będzie, to weź jeszcze świecę, sprawdzimy jeszcze na świecy iskrę. Jaro, już masz doświadczenie.
Łapek w górę nie daliście? A my takie dymy wam zapewniamy? Dobra, wyłączamy to. Nara widzowie, nie ma łapek, nie ma tego dymu.
Kurwa, tu człowiek porażony prądem został.
Spokojnie.
Dobra, widzę, że to przemyślałeś i dałeś tą łapkę w górę. To zapraszam cię do kontynuacji oglądania tego kurwa kabaretu.
Ale człowieku, tu iskra to się pojawiła na 10 centymetrów, naprawdę. To taka, że kurwa, jak to jemnęło.
Jaki ty masz prostownik? Mocny.
Ej, Jarek, masz tu wejście C? Ładowarkę?
W czym?
No możemy podładował baterię, bo już 30% tylko.
Ale jaja.
No dobra,
O, luz.
Proszę, tylko do zwrotu.
to a tu nie... Wiesz co, to mam to moje GoPro, to ci z mojej wyjmę tylko.
Majster, dużo ja mam pieniędzy przygotować za te części dla ciebie?
No dobra, to masz. To masz.
Wiesz co?
W ogóle? Tak, znaczy tam mam jakiś hajs.
Ze 4000 zaliczki.
Majster, musisz mi... Ja ryzykuję.
No próbuj.
Panie.
Kurwa, strach to trzymać.
Jest?
No jest, kurwa, ale człowieku, tu wali przebiciem z fajki, z kabla, ze wszystkiego.
No tak.
Dobrze, muszą być dymy.
Panie.
Nie wiem, czy to jest...
Jak ci będzie przerywał, to musisz od razu wymienić wszystko.
A to nie można izolacją zapierdolić tego?
No to i tak wali przebiciem.
Nie wiem, pół centymetra izolacji.
Ale to człowieku wali i z fajki, i z kabla, kurwa.
Jeszcze tak źle to nie wygląda.
Dobrze będzie.
Bo to stara guma pewnie popękało.
Kurwa, majster, to koszta.
Lepiej jak więcej niż za mało.
No, majster nie kłamał, iskra jest.
Lepiej więcej niż za mało. <laughs>
To koszta.
Co?
No, kable dorabiać, czy nie?
No, znaczy ten kabel od tej, no to...
Cewki to może wymieniale. Wkręcany jest? No to się na metry kupuje po 5 zł.
No, pewnie tak. Ale to ten lepszy to drożej kosztuje.
Kto go kupił? No majster, to jest mój quadzisz i się nazywa Rumpel.
<laughs>
Pozdro, Ambro. Siema.
No to jeszcze tylko, żeby to zatrwiło.
Siema, bro. Siemano.
Mateusz Zakrzewski napisał, majster już najebany. Nie no, Jaruś tam po dwóch tylko na razie. Po dwóch i kebabie. Hamulec się świeci, wiesz?
A z przodu nie świecą?
Stop.
No dobra.
Bo wyłączyłem.
Dawaj.
Trzeba przyłączyć zapłon chyba.
Odpalaj.
Nie, jest przyłączony, dobra to. Jeszcze śmierdzi tym starym paliwem.
Może tak być, ja kiedyś miałem tak, że na starym też nie chciał zapalić, a wlałem nowe już.
No mogłeś wylać to wszystko w sumie.
A to on przy was wlewał, czy to stare jest?
No dolał, ale tam z jakiejś bańki. Ale wiesz...
Pozdro.
Ach, śmierdzi tym starym paliwem.
Do z KTM-a ze strzykawy może mu podlać?
Kurno, no pasowałoby to wyczyścić.
Na chwilę.
No tak, dam z tego filtra stożkowego.
Pod świecę nawet trochę.
Nie, tam filtr stożkowy.
Pod filtr?
Czy co, czy na filtr normalnie?
Albo pod świecę daj. Będzie szybciej.
Nie jest bezpieczny.
Nie, to już dwa razy prąd pierdolą.
<laughs> No, ratownik ze strzykawą taką.
Się kurwa nie śmiej.
<laughs> Większe są.
Większe się wkładało.
Zatkaj filtr powietrza, zda się paliwo łatwiej.
No tak.
Jaruś, ale brzuszek ma. No.
To nie Jarek.
Mamę oszukasz, tatę oszukasz.
Ale brzucha nie oszukasz.
Paulina Pysia na rowerze złamał. Widzowie, zostawcie łapkę w górę dla zrytej ekipy. No dokładnie, Mix.
A live trwa.
Kuba, dzięki, że podpowiadasz to widzom.
Ciekawe ile widzów będzie.
No teraz jest 800 widzów chyba. Przynajmniej.
Ciekawe, czy dyma puści po 7 latach.
Myślę, że tak.
No, 750 widzów.
<laughs>
A to Jarek, nie ty miałeś naprawiać?
Wszyscy się... Kurde, ja to się zastanawiam.
O!
O. No i...
Paliwo. Dobra, trzeba ten.
Paliwo,
Jakby...
Od razu tylko ten zapalić.
Tak.
Ma ochotę.
A jakbym mu jeszcze tam pod filtr trochę podlać?
Pod filtr trzeba wyciągnąć i bez tego baku.
I lać z tego prosto ze strzykawy.
A, no ze strzykawy w sumie. To nie musi, wiesz co?
Kurwa, co za paliwo, ty?
To nie musisz nawet ten... Baku brać, tylko pod sam ten
Albo bez kitu.
Chyba zagada.
przewód.
Grzesiu ma jedne spodnie robocze do dwóch robót. <laughs>
<laughs>
Filtr się popsuł.
O kurwa, a to chiński.
Opowiadali mi, że to tuningowany, żeby 5 dych dopłacać za niego.
Daj to strzykawkę.
Kurwa, jaja, zobaczycie na tym vlogu, co nagrywaliśmy, do twojej koleżki pojechaliśmy.
Co? No, bezpośrednio ze strzykawy. A tak jakby od razu podłączyć zamiast baku.
Można tylko, żeby... Zobaczymy, czy on dobra zaś. Trzymaj, majster.
A, Yo!
Dopiero odpalił.
Czekaj, to ja będę podawał.
Gaźnik do wyczyszczenia.
To ci czyściłem przed chwilą.
No to kurde, jak widziałeś, jakie tam dysze były, niby to przepsiukane, ale...
A zobacz, co tam z baku leci. Brud.
Może też być tak, że te paliwo się nie nadaje z baku, tak?
No.
Że to zatrybiło to.
No, teraz to tak.
Teraz musisz trzymać.
Teraz mamy taki bak.
Ogólnie jakby tak było, że on będzie przerywał czy coś, to ta fajka i ten, bo to tak wali przebiciem, że masakra.
Daj mama Grzesiu. Tak odpalałem.
Nie, trzeba tak gaźnik.
Ten olej by się przydało też zmienić od razu w nim.
Czekaj, masz.
Ale wiesz co, dalej czuć jak ten takim starym tym paliwem.
Starym paliwem, no.
Aby załąpało tak. Trochę chociaż.
Kurwa.
<laughs> Nie współpracuje, co?
Włóż, żeby to nie wyleciało. Nie. Kurwa. A masz mi jeszcze ciekawki?
Dobra, sukces, quadzisz odpalił na 3 sekundy, <laughs> ale...
Zawsze lepsze to niż nic. Kurwa.
Ważne, aby cały silnik oblać benzyną, to może gdzieś ją znajdzie. <laughs>
Majster.
Bo to z papierosem trzeba robić.
Nie no, strach te benzyny tak rozlewać, bo w końcu strzelił gaźnik i...
Dobra.
Maciek, trzymaj, bo jeszcze nie śmierdzi benzyna.
No nie, już śmierdzę.
Kurde.
Strzelaj gaźnik i wszystko.
Czekaj, i teraz to pasowałoby podłączyć, kurwa to.
Ale nie, właśnie on z tego nie chce ciągnąć. Może zaworek tam się zatkał czy coś. To co, wyleję to z powrotem, co? Odkręcisz bak? No nie będę trzymał.
Ale co, jak tak podepniecie, to nie pociągnie tego paliwa, tak?
No właśnie nie chcę tego.
A dawaj jeszcze raz spróbujemy. Kurde, czego?
Tak trochę się...
Mojej kamery.
Ranowa. 1 złoty. Siema majstry, kiedy wpadacie na stację w przewozie nurskim?
Niżej, niżej, niżej. Niżej, niżej.
No wpadniemy, majster, jak trochę się będzie mokro i pewnie będziemy tam drifty robić. No nie? Jarek jakiegoś gruza kupi dla nas. Teraz w funtach to przywiezie jakiegoś.
Wygląda, jakby sadzawka wyschła i tylko taki osad został.
No nie dasz rady jednak. No widzisz. Nie no, szkoda go tu pozalewać sobie. I tak jest.
To tyle co chodzi na tym.
No dobra, coś tam działa, coś tam działa. Są plusy dodatnie i plusy ujemne. <laughs>
Ty, to zmieniły ten olej?
Nie, to nie, dopiero jak zapalisz go. Tak normalnie go zapalisz.
No moje wyjmę.
Grzesiu, jak oceniasz ten gaźnik?
O Jezu.
Widziałeś w gorszym stanie gaźniki?
Chyba że KTM-em sobie później pisał.
Nie, bo twoja na wtrysku.
Słyszysz, Jarek? Ej, Jarek.
Co?
Chyba że KTM-em sobie później pisar wróci od ciebie, go przywieziemy.
I co, ja mu dam KTM, on se pojedzie i mi będzie upierdalał w domu?
No.
<laughs> Motor za 25 tysięcy. Ja było tak, Pisarowi pożyczyłem 3 razy kiedyś KTM, a on mi Hondy nie pożyczył.
No wiem. To właśnie, kurwa, pisar sobie przejebałeś u Jarka tym.
No, tak było.
Tyle razy co Jarek moją Husqvarną jeździł, to też mówi, bierz sobie zryty, kurwa, KTM-a kiedy chcesz, przychodź nawet jak mnie nie ma.
No mi Jarek to sam zaproponował. Masz się przejedź. <laughs>
Mi nie proponował.
Sam proponował.
Coś tu się dzieje. Już był dobry ten.
A podpiąłeś to nad gaźnikiem, to podciśnie?
Może ta iskra.
No, teraz pion.
Co będzie, co będzie.
Ej, Grzesiu, a może tą iskrę gubi on?
Nie. Nie, to jest wina paliwa.
Nie, nie, nie.
No trzeba.
Paliwko. Patrz, chwila przerwy
Chyba ktoś lubi tak.
i nie odpala. <laughs>
Chinoli nie ogarnął, tylko oddał zakręconą mordę.
Potrzymasz rybaki?
O, widzisz, Majki prawdę napisał.
A Majki co pisze?
Majki napisał, że pisar to Chinoli nie ogarnął.
Kręć go.